Witam na prezentacji mocy oraz specjalnych przedmiotów Orisy. Bez zbędnego gadania, same konkrety, zaczynamy. Wpierw moce. Spalona ziemia. Gdy Orisa przegrzeje swoją broń, wrogowie w promieniu 6 metrów zostają podpaleni na 5 sekund. Łącznie otrzymają obrażenia równe 10% naszego maksymalnego zdrowia. Tarcza wystarcza. A tutaj, gdy Orisa przegrzeje swoją broń, to wyrzuca barierę, co ma 600 punktów wytrzymałości. Wartość ta zwiększana przez moc zdolności. Obrotność w działaniu. Obrót włócznią zamiast pochłaniać pociski, teraz je odbija. Dodatkowo 20% odbitych obrażeń przechodzi na ładunek superzdolności. Rzutka robotyka. Po odpaleniu obrotu włócznią wyrzucamy również włócznię energetyczną, ale zada 2 razy mniej obrażeń. Ustawienia fabryczne. Gdy trwa umocnienie, czas odnowienia obrotu włócznią oraz włóczni energetycznej są krótsze o 25%. Umocniona regeneracja. W trakcie umocnienia sami się leczymy o sile 5% maksymalnego zdrowia na sekundę. Stalowe kopyta. 50% obrażeń, jakie otrzymaliśmy w trakcie bycia umocnionym, zostaje zamienione w osłony po zakończeniu tej zdolności. Tracimy te osłony, jak odpalimy kolejne umocnienie i wtedy zyskujemy inną wartość. Kurczę, aż szkoda będzie odpalić umocnienie, jak wcześniej udało nam się skumulować setki takich osłon. Wysokie obroty. Obrót włócznią ma czas odnowienia krótszy o 35%, ale za to nagrzewa naszą broń. Wspólna przejażdżka. Aktywując umocnienie, sojusznicy, którzy są w zasięgu wzroku, dostają na czas trwania umocnienia 30% większą prędkość ruchu oraz tymczasowe zdrowie o wartości 10% naszego maksymalnego życia. Co ciekawe, to właściwie nie ma limitu odległości. Sojusznicy muszą być po prostu w zasięgu wzroku. Zakaz włóczenia. Po trafieniu we wroga lub w ścianę, włócznia energetyczna przyciąga do siebie wszystkich wrogów w promieniu 4 metrów. Orisa w Overwatch 1 miała coś bardzo podobnego. Dośrodkowe natarcie. Po pierwsze, superzdolność impuls bojowy wymaga o 25% mniej ładunku. Po drugie, odpalanie ulta resetuje nasze pozostałe czasy odnowienia. Turbo doładowanie. Po aktywacji impulsu bojowego dodatkowo wyrzucamy urządzenie turbo doładowania. Ach, jest to stary ult Orisy z jedynki. Przez 15 sekund zwiększa obrażenia pobliskich sojuszników o 15%. Ale uwaga, urządzenie ma ograniczoną wytrzymałość i w miarę łatwo można je zniszczyć. Moce omówione, to przechodzimy do przedmiotów. Nie będę omawiać ich podstawowych bonusów, chyba że są szczególnie silne. Poprawione podwozie. Umocnienie, prócz standardowego 100 tymczasowego zdrowia, daje jeszcze dodatkową wytrzymałość o wartości 10% naszego maksymalnego zdrowia.
Wysysająca włócznia. Po trafieniu włócznią energetyczną w przeciągu 3 sekund odzyskujemy 10% naszego maksymalnego zdrowia. Solarna regeneracja. Po użyciu umiejętności leczymy swój pancerz. Ilość leczenia to 3% maksymalnego zdrowia. To w sumie jak mamy dużo osłon i tylko je straciliśmy, to ten przedmiot nic nie zrobi. Niepowstrzymywacz. W momencie odpalenia umocnienia wszyscy sojusznicy w zasięgu wzroku na 2 sekundy stają się niepowstrzymani. Czyli mogą otrzymywać obrażenia, nie mają żadnej redukcji damage'a, ale nie można ich ogłuszyć, zamrozić czy złapać szarżą, czyli jeden z efektów, które daje umocnienie. Dopakowany pierścień rotatorów. Obrót włócznią trwa o 35% dłużej. To fajnie się połączy z mocą obrotność w działaniu, gdzie ta umiejętność odbija pociski i generuje ulta. Płytki rozpraszające. Gdy mamy aktywny obrót włócznią, otrzymujemy 2 razy mniej obrażeń od promieni, czyli dobre na Zarię. Oszczep na miarę potrzeb. Włócznia energetyczna zadaje 25% więcej obrażeń przeciwnikom, którzy stoją co najmniej 12 metrów od nas. Twierdzenie EFI. Po pierwsze, całkiem niezły bonus do kradzieży życia umiejętnościami. Po drugie i najważniejsze, umocnienie trwa aż o 50% dłużej. Doskonałe z mocą umocniona regeneracja, gdzie sami się silnie leczymy, oraz z mocą stalowe kopyta, gdzie przyjęte obrażenia przechodzą na osłony. To nie przegrzewki. Czas odnowienia włóczni energetycznej jest krótszy o 15%, ale za to mocno przegrzewa naszą broń. Wirnik Efikoptera. Obrót włócznią ciągnie nas w kierunku, gdzie patrzymy, czyli możemy latać. Poruszamy się też o 20% szybciej. Płyn chłodniczy. Po przegrzaniu nasza broń schładza się o 25% szybciej, czyli to nie działa na zwykłe nagrzanie, musimy na maksa przegrzać. I jest fajny build Orisy, gdzie specjalnie się przegrzewamy. Rzut włócznią generuje nagrzanie, obrót włócznią generuje, jak najszybciej przegrzewamy broń i wtedy wyrzucamy tarczę. A dzięki płynowi chłodniczemu jeszcze szybciej się zregenerujemy i jeszcze szybciej wyrzucimy kolejną barierę. Fajne kombinowanie. Udoskonalone czujniki celu. Wrogom oddalonym o co najmniej 12 metrów zadajemy 25% więcej obrażeń. Oszczep na miarę potrzeb działa podobnie, ale tylko dla rzutu włócznią, więc możemy ją jeszcze bardziej wzmocnić. Zoptymalizowana energia. Trafienia krytyczne schładzają broń o 5%. Oj, czyli to niedobre do buildu na przegrzanie. No, to mamy omówione. Ja chcę się pobawić w te przegrzewanie. A jakie wzmocnienia Wam się podobają? Napiszcie w komentarzu jakieś swoje pomysły na synergię. To trzymajcie się, cześć!